Witajcie, moi kochani widzowie, nie będę swojego szpetnego ryja nagrywał, w związku z tym postanowiłem nagrać tego YouTube'a w ciemności. Uwaga, drodzy państwo, drodzy widzowie, jest wiel... W środę zacznie się Stalker Cień Mordoru. Będzie cień Czarnobyla w bitwie na Wembley. Będzie tysiąc pięćsetna wojna światowa. I będzie kul-, kolejna kulminacja zdarzeń, które nastąpiły w środę trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zaplanowano wie-, najwielką amunicję. Paulo Sousa chce zlikwidować Pope'a. Paulo Sou-, Paulo Sousa chce się zemścić za Roberta Lewandowskiego. Grożono nawet kibicom, nawet kibicom reprezentacji, że jak nie zwyciężą Anglii, jak nie odniosą zwycięstwa nad Anglią, to padną na tarczy. Trzeba liczyć na cud, na wiel-, wielką sensację. Trzeba się męczyć, żeby sprawić chociaż sensację. Trzeba się niestety, ale bardzo się zmęczyć. No i słuchajcie, drodzy, moi drodzy widzowie, moi drodzy widzowie, wojna ta nie polega na tym, że ktoś wystrzeli z broni albo z elektrycznej ten, tylko jeżeli chodzi o jeżeli chodzi o fatygę w bitwie o Anglię, Będziemy musieli walczyć. Będziemy musieli walczyć do końca i wrócić do Warszawy z tarczą, z trzema punktami zdobytymi podczas tej świętej wojny, podczas tego klasyku,
Czyli co?
bo ta kulminacja się nam należy. Pamiętamy rok, październik dwa tysiące trzynasty. Wtedy nie awansowaliśmy do eliminacji Mistrzostw Świata w Brazylii, a ostatni mecz eliminacji przegraliśmy z Anglią zero do dwóch, bo właśnie graliśmy na Wembley. W tym roku może się to zmienić. Może to się zapowiadać na zimną wojnę. Na ciche ludobójstwo. Może zrobimy z, z Anglii jesień średniowiecza. Ale to chuj nic nie da. Wystarczy liczyć na cud. Anglia jest na tyle mocna. Każdy gra z Premier League normalnie. Anglia jest na tak mocna, że nikt nie jest w stanie, że nikt jej z-, nie zdoła przebić. Anglia jest zbyt silna. I drodzy Państwo, zwracam się z taką prośbą, oglądajcie mecz o dwudziestej czterdzieści pięć na jedynce. I subskrybujcie mój kanał. Je- I nie zmuszam do łapkowania, jeżeli uznasz, że jeżeli uznasz, że ten film wymaga wkładu w mojej pracy, to ją po prostu zostaw. Zapraszam do subskrypcji i tyle. Siemano.